Nie ma nic gorszego niż banda niekompetentnych, nieodpowiedzialnych ludzi, którzy swoimi działaniami prowadzą do gigantycznej katastrofy. Zarówno współczesność, jak i historia znają dziesiątki takich przypadków, ale chyba najbardziej jaskrawym jest przypadek wybuchu w Czernobylu, wybuchu reaktora atomowego, który miał miejsce 26 kwietnia 1986 roku. Ten wybuch mógł zagrozić całej Europie. Zagrożonych były dosłownie miliony ludzkich istnień. Do dzisiaj nie wiadomo, jak duża była skala problemu, dlatego że liczba ofiar Czernobyla szacowana jest między kilkadziesiąt a kilkaset tysięcy. Mówię kilkadziesiąt, kilkadziesiąt osób. O całym tym wydarzeniu opowiada najnowszy miniserial HBO zatytułowany Czarnobyl, który zadebiutował 7 maja. To jest serial, który już w tym momencie możecie oglądać na platformie. To nie jest recenzja przedpremierowa. My widzieliśmy 3 z 5 odcinków, bo łącznie powstało 5 odcinków. Jak mówię, to jest miniserial, to jest zamknięta całość, ale jest to serial bardzo jakościowy i powiem szczerze, absolutnie przerażający i mrożący krew w żyłach. O katastrofie w Czernobylu słyszałam od dziecka, jednak prawdziwa skala tego, co wydarzyło się w kwietniu 1986 roku, była dla mnie dosyć abstrakcyjna, mimo że mieszkańcy wielu krajów odczuwali to na własnej skórze jeszcze długo po katastrofie, borykając się z chmurą promieniowania, która przeszła przez całą Europę aż do Skandynawii, niosąc kwaśne deszcze, a także wywołując u ludzi białaczkę i podnosząc zachorowalność na nowotwory. To, czym była w istocie katastrofa w Czarnobylu, zrozumiałam jednak dopiero po obejrzeniu tych pierwszych odcinków serialu stworzonego przez Craiga Mazina, człowieka, który do tej pory raczej nie kojarzył się z tego typu jakościowymi produkcjami. Ma na koncie scenariusze do takich filmów jak na przykład Kac Vegas 3 albo Straszny Film 3. Tymczasem Czarnobyl to pełnokrwisty dramat, który sprawia, że widz ma cały czas wrażenie takiego osaczenia i klaustrofobii. Jest zrobiony w bardzo naturalistyczny, bardzo realistyczny sposób, naprawdę świetnie nakręcony i można odnieść wrażenie, że stoi za nim raczej ekipa, która do tej pory odpowiedzialna była za takie poważniejsze produkcje, a nie, jak mówię, scenarzysta od Kac Vegas. Na dodatek Czarnobyl ma świetną obsadę. W rolach głównych widzimy m.in. Jareda Harrisa, Stellana Skarsgarda oraz Emily Watson. Cała trójka gra tutaj ludzi zaangażowanych w opanowanie katastrofy ekologicznej i zmagających się nie tylko ze skutkami wybuchu reaktora, ale niekompetencją rządzących i opartym na przemocy i strachu totalitarnym systemie, dla którego propaganda była ważniejsza niż życie obywateli. Mimo że opisane w serialu wydarzenia miały miejsce na terenie ZSRR, serial jest w języku angielskim i to jest właściwie jedna rzecz, do której można by się na samym początku przyczepić. Całe szczęście, że bohaterowie nie mówią na przykład po angielsku z rosyjskim akcentem. Takie zabiegi czasami są stosowane w serialach i niestety nie wychodzi to zazwyczaj za dobrze. Tutaj na szczęście sobie tego darowano. Sami twórcy w wywiadach podkreślają, że zdecydowali się na język angielski ze względu na to, że serial będzie miał dzięki temu większy zasięg, to znaczy dotrze do większej grupy odbiorców na całym świecie. I w sumie trudno im się dziwić, szczególnie że serial naprawdę jest bardzo jakościowy, a poza tym opowiada o przerażającej historii, która wydarzyła się nie tak dawno temu i do dzisiaj w pewnym sensie odczuwamy jej konsekwencje. Na szczęście poza językiem trudno przyczepić się do czegokolwiek. Bardzo dobrze odtworzono lata 80. w ZSRR, co jest zadaniem bardzo trudnym, szczególnie dla twórców z Zachodu. Większość zdjęć powstała na Litwie, w okolicach Kowna oraz Wilna, które w serialu udawało Prypeć. Filmowano też w prawdziwej, zamkniętej już elektrowni atomowej w miejscowości Ignalina, dzięki czemu to, co widzicie w serialu, to nie są komputerowe rendery, tylko jedyne istniejące na świecie miejsce podobne do elektrowni w Czarnobylu. Nie tylko ze względu na konstrukcję, ale rodzaj reaktora. Ignalina była tak zwaną siostrzaną elektrownią dla Czarnobyla i została zamknięta dopiero w 2009 roku. Całkowicie wyłączono ją z użytku. Był to zresztą warunek akcesji Litwy do Unii Europejskiej. Drobiazgowe oddanie realiów ZSRR lat 80., a także świetne aktorstwo, świetnie napisany scenariusz sprawiają, że ten serial naprawdę się fantastycznie ogląda, mimo tego, że, jak mówię, to nie jest komfortowe oglądanie, to jest serial, który we mnie na przykład wywołał wrażenie klaustrofobii. Tam kolejne odcinki, każdy z nich zresztą jest inny, kolejne odcinki dotyczą innych aspektów tego, co działo się w Czarnobylu tuż po wybuchu reaktora. I jak mówię, są takie momenty, kiedy po prostu trudno jest znieść to, co się ogląda. Natomiast to, co też jest jeszcze istotne w kontekście tego serialu, to to, że on nie reprezentuje sobą jakiegoś jednego gatunku. To nie jest na przykład dramat historyczny, to nie jest serial kryminalny, chociaż te elementy w sobie zawiera. Są tam też podobno elementy dramatu sądowego, czego akurat my nie doświadczyliśmy, bo nie widzieliśmy całości, ale takie informacje wyczytałam z wywiadów, między innymi z Jaredem Harrisem. Czarnobyl to jest jeden z tych miniseriali, które po prostu są dobre. Nie wiem, co więcej mogłabym na jego temat powiedzieć. Wiem tutaj w tym momencie dwie rzeczy. Po obejrzeniu 3 z 5 odcinków jestem przekonana, że do końca trzyma poziom.
A druga rzecz jest taka, że warto go obejrzeć. Warto zobaczyć go ze względów artystycznych, ale również ze względów historycznych, ponieważ przypomina nam o pewnej przerażającej historii, która mimo tego, że upłynęło już sporo lat, nadal jest aktualna. Dlatego jeśli rozczarowani nieco scenariuszem finałowego sezonu Gry o Tron szukacie jakiegoś naprawdę dobrego quality TV, to serdecznie polecam Wam, sięgnijcie po Czarnobyl. Warto czekać przez tych 5 tygodni na kolejne odcinki i obejrzeć sobie całość. Tyle od nas. Jeżeli podobała Wam się ta recenzja, to koniecznie dajcie lajka, subujcie nasz kanał, wpadajcie na nasze media społecznościowe i dzięki, do następnego.